Cześć, witam Cię serdecznie na kanale PulsKrypto. Dzisiaj pogadamy sobie troszeczkę o starcie sieci, czy sieć ruszy w połowie maja. Pogadamy sobie o darmowym airdropie PulseDogecoina, takiego memecoina, o którym dowiedziałem się właśnie od Xgrosza z innego kanału i pokażę Wam troszkę, jak szukam wejścia w pozycję na właśnie giełdzie Binance. Także zapraszam do oglądania i na samym początku dzięki Wam serdeczne za po prostu klikanie subów. Jest nas już prawie 140, także jeśli podobają Ci się informacje, które tutaj przekazuję, to zachęcam do kliknięcia właśnie w subskrybuj i dzięki temu właśnie będę mógł Ci gdzieś tam wyskoczyć z powiadomieniem na telefonie, że dodałem jakiś nowy filmik, dzięki czemu będziesz mógł sobie go zobaczyć. Dobra, przechodzimy do pierwszego tematu. Czy właśnie sieć PulseChain wystartuje w połowie maja. Słuchajcie, tutaj jestem na Twitterze właśnie Richarda Hearta. Zobaczcie, że ma on teraz tu taki niebieski znaczek. Oznacza to, że jest on zweryfikowany tutaj na Twitterze. Zobaczcie, zejdziemy sobie troszeczkę niżej. Nie wiem, czy wiecie, ale właśnie Twittera kupił Elon Musk za 44 miliardy dolarów. I zobaczcie, co tutaj właśnie Richard Heart napisał na właśnie Twitterze, że dziękuję Elonowi Muskowi, czyli wychodzi na to, że to <clears throat> po prostu ta jego weryfikacja to jest, no Elon Musk mu po prostu dał tego benda tutaj na Twitterze. Możemy sobie wejść na konto Elona Muska, to zobaczmy, że on też jest tutaj, dodał sobie tą właśnie weryfikację, także pozmieniało się tutaj. Zobaczymy, czy doda też Donalda Trumpa z powrotem na Twittera, bo jak wiecie, został usunięty jakiś czas temu. Także tutaj może się dużo, dużo rzeczy zmienić. O, widzicie, tutaj nawet Richard pisze, czy raczej pisze, jest artykuł w ogóle cały tutaj na Watcher Guru, tak, że Elon Musk powinien z powrotem przywrócić Donalda Trumpa. No i tutaj Richard Heart się wypowiada o tym, że możecie sobie kliknąć, poczytać. Ale wracając tutaj do tego, zobaczcie, tutaj Richard Heart napisał, że środek maja jest dalej celem po prostu tego największego airdropu w historii świata. I dalej pisze, że V3 AMM bot pracuje. No, czyli chodzi o to, że po prostu ten bot właśnie działa, nie pracuje, tylko działa. No i mamy zliczone, raczej wyglądają dobrze po prostu te salda z poświęcenia.
No i właściwie większość błędów, które są na tym testnecie, to są już wynikiem właśnie użytkowników, a nie samej sieci, czyli wygląda na to, że idziemy w dobrym kierunku. Faktycznie ta połowa maja może być faktycznie startem sieci PulseChain. Także tutaj jesteśmy nastawieni właśnie fajnie na to, że jakby to było w połowie maja, no to myślę, że każdy by się z nas ucieszył, którzy mają tam jakieś właśnie swoje poświęcenia. I tutaj jeszcze Richard pisze w następnym poście, że powinieneś po prostu pochodzić sobie po testnecie, zobaczyć, jak to działa, żeby być przygotowanym po prostu i wiedzieć, jak to robić, kiedy nastąpi po prostu launch day, czyli no po prostu dzień startu. Także ja tutaj w poprzednich filmikach pokazywałem właśnie, jak tutaj na testnecie można się poruszać, jak można sobie zaklejmować tutaj darmowe tokeny i tam porobić coś na tych sieciach. Także jeśli jeszcze tego nie widziałeś, to zapraszam do tych wcześniejszych filmików. Tam sobie będziesz mógł kliknąć i po prostu pochodzić po tej sieci testowej. Także jeśli wszystko już ruszy, to będziesz wiedział, gdzie kliknąć, gdzie co zamienić, będziesz po prostu czuł się pewniej i będziesz mógł wykonywać jakieś ruchy, które chcesz, a nie będzie takiej sytuacji, że coś przypadkowo klikniesz, coś źle zrobisz i później już no, stracisz pieniądze, bo do tego może dojść. Także trzeba być uważnym, trzeba tutaj patrzeć, co się robi. No i tutaj jeszcze Richard, zobaczcie, <laughs> chwali się, że wszystko jest na czerwono. Kliknijmy sobie to, tylko oczywiście hex na zielono. Zobaczmy, no tutaj jeszcze jakieś stablecoiny, no to wiadomo. A oprócz tego hex tutaj jakieś zanotował wzrosty, także no fajnie, zobaczymy, co tutaj wyniknie z tego na tym Twitterze. <clears throat> Czy faktycznie zostanie tutaj przywrócony Donald. Za niedługo się to pewnie okaże. Jeszcze chciałem wam tu pokazać jedną ciekawostkę. Zobaczcie, co tutaj pisał właśnie też Richard, że aby rozwiązać właśnie tutaj problem spamu na Twitterze, to można by zrobić coś takiego, że aby dodać jakąś odpowiedź, to byłaby za to minimalna opłata. No i właśnie to mógłby też rozwiązać między innymi PulseChain, ponieważ jest tam tani i przyjazny środowisku. Także no tutaj powiem wam, że szczerze mówiąc ciekawe jak to, czy coś takiego zostanie wprowadzone, że trzeba będzie jakieś tam grosze płacić, ewentualnie jakby chciało się dodać jakąś odpowiedź. Czy to dobre, czy to złe, nie jestem w stanie tego określić, ale fajnie, że po prostu mógłby się do tego przyczynić PulseChain także. Kto wie, kto wie, tutaj jakiś potencjał dodatkowy do tego wszystkiego jest. Jak widzimy, Richard co chwilę podsuwa tutaj jakieś pomysły, do czego właśnie ten PulseChain mógłby się jeszcze przydać. Także warto sobie tutaj wyszukać jego konto, kliknąć, dodać i śledzić sobie go na Twitterze, bo dosyć fajne tutaj czasami dodaje tweety. Także ja tutaj dla Was też będę co jakiś czas robił sobie taki przegląd, co on tam pisze. No i tyle. To tyle by było z Twittera. Teraz przejdźmy sobie do właśnie tego airdropu Pulse Dogecoina.
Ktoś wymyślił sobie takiego memecoina po prostu, że zrobi sobie to na również sieci tutaj PulseChain. Także on na razie jest na sieci Ethereum zrobiony, ale wiadomo, to wszystko się skopiuje, także można sobie tutaj podłączyć swój portfel, zaklejmować. Z tym, że uważajcie tutaj z podłączaniem portfela. Wiadomo, każdy robi to na własne ryzyko. Różnie to może być z tymi airdropami, ale zobaczcie sobie, zaraz wam powiem jeszcze, jak można zabezpieczyć się bardziej, żeby tutaj po prostu no, było to bardziej bezpieczne. Także omówimy sobie to, żeby to dostać, to po prostu zobaczcie, w zależności jakim jesteście zwierzątkiem tutaj w oceanie właśnie Hexa, bo to żeby dostać tego airdropa, to musicie mieć jakiegoś stake'a na Hexie. Także jeśli macie jakieś założone stejki na Hexie, przed chyba tam 24 kwietnia, jeśli mieliście jakiegoś stake'a założonego, to możecie za darmo właśnie sklejmować sobie te Pulse Dogecoiny. No i tutaj w zależności jak wielką jesteście tutaj stworzonkiem, to takiego właśnie wielkiego dostaniecie tego airdropa. Tutaj zobaczcie, najmniejsi, czyli <clears throat> tutaj przygotowałem wam troszeczkę, jak to wygląda, bo to w zależności jakim jesteście stworzonkiem, to tyle, to w zależności od tego, ile macie T-shares, to właśnie takim jesteście stworzonkiem. I tutaj zobaczcie, żeby na przykład być cool crabem, to musicie mieć 1.1 T-shares, więc ja sobie tutaj pozwoliłem wejść w hex Calculator i zobaczcie, żeby mieć tego jednego T-share'a, to potrzebujecie około 18 050 heksów, więc to się przekłada na jakieś 2391 dolarów. I wtedy, jeśli jesteście tym cool crabem, macie powyżej, tu akurat troszkę więcej byście musieli mieć, bo tutaj wpiszemy sobie 18 500, przepraszam, 18 500, przeliczymy sobie to, też za mało, 19 byśmy musieli może mieć, bo tam pisało, że 1,1 powinniśmy mieć tego T-share'a. Że tutaj też jest jeszcze za mało, 20 tysięcy, o, 20 tysięcy hexa byśmy musieli posiadać, żeby mieć, a to już jest jakieś 2650 dolarów na ten moment. Natomiast zobaczcie, że to też jest, ten rysunek tutaj też jest z października chyba 2021 roku, czyli to się mogło tutaj troszeczkę pozmieniać, ale pewnie nieznacznie, więc jeśli macie około 20 tysięcy tych właśnie heksów, to jesteście w tym oceanie tutaj heksa po prostu cool crabem i możecie sobie odebrać 100 PLSD. Czyli zobaczmy sobie cenę tego właśnie jednego tokenu PLSD. Teraz kosztuje około $1,90, więc słuchajcie, 190 dolarów można sobie tutaj za darmo kliknąć, także no myślę, że całkiem fajnie, to jest jakieś przykładowo no 800-900 zł na ten moment. Zobaczcie, teraz cena spadła, ale jak tutaj sobie popatrzymy, to nawet zobaczcie, był po 3 dolary ten token. Kiedy to było? 23 kwietnia o 17, o 16. Można sobie tutaj było sprzedać i zarobić powiedzmy 300 dolarów.
Oczywiście możecie mieć, słuchajcie, większe te stejki, no to wtedy już w zależności, jakie macie tutaj stejki, jeśli macie powyżej 11 tysięcy, aha, przepraszam, jeśli macie około, żeby być Tinkering Turtles, to musicie mieć około 11 T-shares, więc żeby to uzyskać, no to pewnie potrzebowalibyście około 200 tysięcy heksów. Przeliczymy sobie to tak dokładnie, 200 tysięcy, pewnie około 210 tysięcy heksów, to już jest około 26,5 tysiąca dolarów, więc jeżeli macie takiego stake'a, to możecie sobie odebrać po prostu więcej tych PLSD. Ja po prostu to zrobiłem w ten sposób, ja mam stake'a założonego na portfelu fizycznym, dołączanym właśnie do komputera, mam Trezora, więc Metamaska mam zabezpieczonego Trezorem i właśnie jeśli mam zabezpieczonego właśnie tego Metamaska Trezorem, a tam na tym Trezorze właśnie mam stake'a, no to właśnie muszę potwierdzić jeszcze wszystkie transakcje jakby tym portfelem fizycznym, więc myślę, że jest to bezpieczniejsza opcja, ponieważ jeśli nawet coś by się tutaj stało, coś by tutaj wyciekło, to możemy po prostu, to my musimy to potwierdzić tym Trezorem, więc nikt nie jest w stanie nam bez po prostu dostępu do naszego Trezora fizycznego tutaj wyciągnąć z portfela jakiś kwot, także myślę, że jest to w miarę bezpieczne, jeśli tak to rozegramy. Oczywiście, jeśli nie macie po prostu fizycznego portfela, chcecie zaryzykować, warto wam po prostu tutaj zrobić to MetaMaskiem, to możecie to zrobić, ponieważ no, tutaj kilkoro ludzi sprawdziło to i wychodzi na to, że jest to bezpieczne, natomiast jak wiemy, czasami się można zdziwić, także tutaj musicie sobie policzyć już własne ryzyko, czy chcecie to zrobić, czy warto wam po prostu claimować te tokeny. No ja to zrobiłem, ale decyzja należy po prostu do was. Ja oczywiście tego nie będę sprzedawał, zostawię sobie to, będę czekał, aż skopiuje mi się to po prostu na tą sieć następną, ale słuchajcie, jeśli wy chcecie po prostu otrzymać to, na przykład przykładowo nie liczycie, że <laughs> na przykład przykładowo nie liczycie po prostu na jakieś wzrosty tutaj tego PLSD, uważacie, że to będzie po prostu szło w dół, bo każdy to wyprzeda, czy będzie stało w miejscu, czy nie, nie chcecie na tym spekulować, możecie to od razu sprzedać i na przykład kupić sobie za te 180 czy tam 200 dolarów, w zależności jak uda wam się sprzedać, możecie sobie kupić po prostu hexa i otrzymać kopię hexa na następnej sieci, na sieci PulseChain. Także też fajna opcja dla tych, co po prostu chcieliby jeszcze wsiąść do tego pociągu. Natomiast ja w mojej sytuacji zostawiam to. No i tutaj będę sobie czekał, jeśli zrobi to jakiś fajny tutaj zysk, no to może to sprzedam kiedyś w przyszłości. Zobaczymy, jak to się potoczy. Dobra.
W sumie teraz sobie myślę, że jest jeszcze taka opcja, że możecie właściwie sobie kupić normalnie na giełdzie te PLSD. Musielibyście zobaczyć, gdzie jest taka możliwość i po prostu kupić sobie tam ileś sztuk i nie claimować tego. A jeśli chcielibyście uczestniczyć właśnie jeszcze, żeby też mieć te PLSD, także no i z tym, że wiadomo, to już musicie kupić sobie za własną kasę, także jak chcecie, tak możecie zrobić. Natomiast no ja po prostu sklejmowałem to i tyle. Dobra, przejdziemy sobie teraz jeszcze tutaj do właśnie tradingu. Jak mówiłem w ostatnim właśnie odcinku, tutaj zostawiam sobie ta pozycja wcześniejsza, wyszła mi dosyć fajnie. Przelałem sobie resztę z tej pozycji po prostu na konto spot, a tutaj jak widzicie mam 50 dolarów i tutaj sobie założyłem, że no zobaczcie sobie, tutaj sobie wyrysowałem takie, czyli wyrysuję sobie teraz takie linie. Tutaj się poruszało, jakiś czas się poruszał właśnie w tym, gdzieś tutaj w tej kolumnie ten wykres i sobie założyłem, że jeżeli tu gdzieś odbijemy odtąd, pójdziemy tutaj w dół, powiedzmy na 38 gdzieś, to tutaj gdzieś będę otwierał swoją pozycję, a jeśli przebijemy gdzieś tę linię tutaj w górę, to gdzieś teraz właśnie będę wchodził tutaj na przecięciu właśnie MACD w tą pozycję. No i zobaczymy właśnie, chcę sobie zrobić to właśnie strategią X grosza, że po prostu wejdziemy tutaj, jeśli to pójdzie automatycznie gdzieś do góry, ustawimy sobie stop lossa na zielono, no i podzielę się gdzieś z wami po prostu tą, jak to wyszło, jak ta pozycja tutaj działa. Także właśnie zastanawiam się teraz, co by zrobić, żeby dzielić się z wami tymi pozycjami, no bo nie będę specjalnie nagrywał filmiku całego, żeby się tym podzielić. Może zrobimy tak, że gdzieś właśnie zrobię jakiegoś Twittera i tam będę wrzucał jakieś screeny po prostu z tych pozycji. Zobaczymy jeszcze, jak to rozwiążemy, tak żebyście mogli sobie obserwować, czy te pozycje mi wychodzą, czy po prostu gdzieś tam jestem na tym stratny. Także zrobimy sobie takie coś, to jeszcze przemyślę, jak to można zrobić. Jeśli macie jakiś pomysł, jak to zrobić fajnie, bo ostatnio podzieliłem się z wami właśnie tą pozycją na shortsach, właśnie na YouTubie. To możecie dać znać, czy robić to właśnie na tych shortsach, czy po prostu zrobić Twittera i gdzieś tam wklejać jakieś zdjęcia, bo to myślę właśnie będzie chyba najwygodniejsze. Także jeśli macie jakiś pomysł, to możecie po prostu dać znać, no i wspólnie gdzieś to właśnie jakoś rozwiążemy. Dobra, na dzisiaj to by było tyle. Dzięki Wam serdeczne za oglądanie, za wszystkie subskrypcje, za lajki tego filmiku. Jeśli masz teraz chwileczkę, to możesz kliknąć tego kciuka, bo to naprawdę pomaga rozprzestrzenić się właśnie temu wszystkiemu i jeszcze rośnie to dosyć szybko i właśnie jeszcze ludzie będą mieć szansę, żeby powchodzić tutaj, bo tutaj na kanale też omawiam właśnie strategię, co zrobić właśnie na innych moich filmikach to omawiałem, co zrobić, jak nie macie jeszcze ani Pulse Chaina, ani PulseXa, jak to możecie po prostu jeszcze teraz zdobyć. Także zapraszam Cię, żebyś kliknął tą łapkę w górę standardową i subskrypcję. Także dziękuję Ci bardzo i do następnego razu. Cześć!